Siemano, Xatter. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zabiłeś mnie raz na pięćdziesiątym levelu, dokleiłeś mnie z S D K z kolegą. Mówiłem ci, że tego pożałujesz. Żałujesz do teraz, jesteś kurwa ruchany w dupsko bez mydła. Tutaj jest moja postać na drugim monitorku. W cywilizowanym świecie mamy dwa monitory. Tam w twoim teamie to jest jakaś patusiarnia. Tutaj jem sobie kanapeczki. Ale nie o to chodzi, słuchaj, Xatter. Jestem katolikiem i wybaczam ludziom. Jeśli chcesz, żebym dał ci spokój, mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia. Pójdziemy do Thais, tam gdzie się kupuje promocję, do króla Tibianusa. Yy, Stanę na tron, klękniesz przede mną w Tibii, napiszesz, że mnie przepraszasz i żałujesz za wszystkie wyrządzone krzywdy. No i może być, no sztama nie, ale zgoda, nie? Powiedz mi, co myślisz o tej propozycji. Elo?